Tutaj mamy majstry pompę Delphi DP200 chyba. Tutaj macie z kompensatorem dawki. Klient pierdolnął młotkiem przez przypadek. Coś tam robił, kurwa, i upierdolił. A to szczegół. Przekręć się. Teraz tak. Tu macie śrubkę od regulacji dawki. Kluczyk 4 mm. Żeby zwiększyć dawkę, tą śrubkę wkręcamy na maksa. To przestawia naszą krzywkę w środku. Zwiększa dawkę. Potem jak ciągnik odpala, to dawka się sama zmniejsza. No i tutaj jak macie, jak turbina zacznie ładować, to się opuszcza w dół. Widzicie? I po tej rampie tutaj, tu jest rampa, widzicie, po skosie. Po tej rampie wciska i nam zwiększa dawkę. Tutaj tą śrubką można sobie dawkę zwiększyć. No i tutaj się jeszcze muszę pobawić chwilę zaraz. Tutaj macie tą śrubkę od regulacji. Tą śrubką przykręcamy i tam w środku się przestawia ten tłoczek. Przy odpaleniu ten tłoczek on się chowa w środku i ta blaszka się cofa, zmniejszając nam dawkę po odpaleniu. I tak to działa. Jak ciśnienie w pompie wzrośnie, to się cofa, czyli dawka paliwa nam się cofa. A jak damy w tą stronę na maksa, to mamy power. I tak to działczy. Czyli w tą zwiększamy, w tą zmniejszamy. Tak, żeby było wiadomo. I teraz tutaj w obudowie mamy śrubkę, którą się odkręca i przez nią można zwiększyć dawkę. Przez nią regulują dawkę na przykład na maszynie. Ustawiają dawkę paliwa, jak pompę testują, nie? Co tutaj więcej? No i tyle, majstry. Resztę sam się muszę nauczyć. <laughs>